No i mamy to wszystko pomalowane w końcu. Siłowniki, obrotnice, drzwi, skrzyneczki, wszystko jest. Jest w kolorze. Nie jestem do końca zadowolony z tego malowania, bo tutaj nie wyszło tak, jak chciałem. Ale tu jest za ciemno, żeby uzyskać lepszy efekt. Więc dobrze jest, że jest tak. No i tym bardziej już mamy o 3:46, już prawie jasno zaczyna się robić. No ale żółte jest. Jakoś tam pomalowane też jest. Zobaczcie sobie, ile te filtry wzięły tego żółtych pyłków. One były całe takie biało-szare. A widzicie, teraz są całkowicie żółte. Tutaj mamy <clears throat> pokrywkę zbiornika od ostrówka, od tej hydrauliki. Tutaj ładnie wyczyściłem te magnesy. Dołożyłem parę swoich takich neodymowych, kupiłem. W tam zbiorniku też parę powkładałem. I tamten zbiornik wyczyściłem przez takie małe okienko. Jakoś rękę powciskałem, całą czerwoną mam, ale większość syfu chyba wyrzuciłem. Nawet chyba tam coś się nagrało telefonem, tak kręciłem w środku nim. Tutaj o, przychodzi taka uszczeleczka, magnesy ładnie w środku, więc powinno być ładnie. I później wam pokażę to, co powyjmowałem z tego zbiornika. Ogółem gdzieś tak z pół centymetra syfu było wszędzie w środku, w jednej komorze do połowy. Było tyle syfu, w drugiej było czyściutko. Ale tutaj wziąłem papier, ręką powygarynałem, potem takim magnesem, zaraz wam pokażę. Takie coś mniej więcej tam w środku było, o. Oczywiście było tego dużo więcej, ale <clears throat> to tam wszystko na tych ręcznikach papierowych wywaliłem. O, i tutaj potem tylko takim jeszcze dla pewności wszystko starałem się wyciągnąć. Taki fajna rzecz, to nie jest drogie, a ratuje życie nieraz. No, także zbiorniczek by był czysty. Ten wąż od wspomagania końcowo pójdzie tak, tutaj o, tutaj pod pompą. Tutaj się zrobi na niego jakąś osłonę, żeby tu czasami nic na niego nie poszło. I tutaj idzie i jest wszystko jak najniższym poziomem i jak najłagodniej zrobione. Także jak będzie oleju w zbiorniku Gdzieś na tej wysokości to będzie już pompa zawsze zasysała, znaczy będzie zalewana cały czas, a oleju mamy gdzieś tak dotąd. Dotąd mamy minimum, o. Czyli mamy jakiś tam margines. No tu mam te kształtki wszystkie. I tu mamy przyłączkę z pół cala na 22,5. Potem takie kolanka 22, nie 22,5, tylko 22 razy 1,5. I dwa węże też 22 razy 1,5, 1,5 metra długie. Myślę, że powinno być ok. No i tutaj ta przyłączka będzie wkręcona tutaj o. I musi być kolanko z nakrętką albo ta przyłączka z nakrętką, żeby nam to zawsze wyszło, że te kolanka będą tutaj nam w bok się kierowały. To tu się wszystko powinno zmieścić tutaj przy ramie. No i węże tutaj przykręcone. A idzie tutaj to wyjście z Orbitrola A idzie nam tutaj do skręcania jakby w lewo, ono nam siłownik cofa, a B idzie do siłownika w prawo, że siłownik tam wypycha. I tutaj jeden poszedł tak o bez, no bez tutaj kolanka prosto, tu jest, myślę, że wydaje mi się fajna przerwa tutaj, powinno się wszystko mieścić. A drugi tu już kolanko ładnie, węże tutaj w sumie już same od siebie to są fajnie, ale ja się tutaj da jeszcze w taką spiralkę, żeby tutaj nigdzie się nie przecierały czasem, umocuje się je. No. Teraz tylko jakieś 120 litrów oleju trzeba wlać. Olej jak widać czyściutki tutaj, no w sumie był wymieniony, więc zalewam stary, no widać jest czyściutki, nic tutaj jemu nie dolega. No to nie jest HL46, tylko trochę lepszy, jakaś chyba 32, że on nie jest taki gęsty na początku jak ten 46. Tutaj mamy obudowę filtra od hydrauliki. Tutaj mamy filterek, to jest WH 1065. Ten jest akurat z Sędziszowa. Tutaj o PZL Sędziszów. Tak, to jest WH 1065X. Tutaj na pudełeczku mamy. I tu do kompletu jest sprężyna, o-ring i taki duży o-ring. I to nam tutaj wchodzi. O, tutaj wchodzi ten duży o-ring, a tutaj nachodzi nam ten mniejszy. On już tutaj jest. A nie, w sumie jest miękki, ale jak jest, to wymienimy go. I tutaj jeszcze wcześniej tu w ogóle tego filtra nie było. I tylko takie coś tu było.
Nie wiem, czy to tu jest fabryczne, czy nie. Ale możliwe, że tak jest. I to było tam na dole. I wtedy pewnie przychodzi jeszcze tutaj to, o. Sprawdźmy, czy tu wchodzi nam. No, filterek nam wchodzi. W sumie może już tutaj zostać nawet. Tutaj mamy starą sprężynę. Ja już założyłem tutaj nową. Założyłem tutaj nową, o, ona jest jakby twardsza troszeczkę. Ale i tak to jest chyba trochę słaby sposób, bo dostanie ciśnienia, to ta sprężyna się ściśnie i będzie nam wszystko bokiem szło pewnie. No ale niech tak jest, jak było. Tu mamy stary o-ring, już też prostokątny. A więc mamy <clears throat> troszeczkę wielką chwilę. Wszystko, woda, płyn, olej, ropa zalane, prądy podpięte. Myślę, że powinien odpalić, bo tutaj rurki nie były ruszane, nie powinien być zapowietrzony. I tak jeszcze tylko taki mały szczególik trzeba by powyciągać, chociaż pewnie by przemielił. <clears throat> Te z wydechu też sobie pozrywamy. Przelewów od wtryskiwaczy jeszcze nie podpinam, ani kolektora ssącego, bo chcę zobaczyć, jak on na danym cylindrze pracuje. Nie będzie zresztą długo chodził, tylko tam chwilkę. Więc tam nie będziemy się szczypać. Zobaczcie, jak ładnie chodzi, czy ładnie, mam nadzieję, że ładnie, ale jak chodzi. Bym musiał troszkę gazu mu tu jakoś przywiązać. A więc mamy tu gaz zaplątany, mam nadzieję, że będzie ok. Luz jest na reduktorze też, w razie czego dajmy mu jeszcze ręczny dla pewności. I zobaczymy, co się stanie. No jednak chyba na tym mamy troszeczkę większego zawodnika. Także próbujemy. Wow. Ciśnienie ponad 4 bary. Sprawdźmy, czy wspomaganie działa.
Wspomaganie działa jak złoto, jednym palcem. Ogółem tak, tryski są jak złoto, żaden nam nic nie przelewa. Ale tak, tak jak było przy odpaleniu pierwszym lekkie problemy, tak dalej są tutaj z tym trzecim zaworem, ssący nam tutaj puszcza. No i mamy pół sprzęgła. Pedał, tutaj dźwignia się robi beton. I tutaj, no niestety nie ma sprzęgła zbytnio. Jak nacisnę hamulec i sprzęgło, to wtedy stanie. Ale tak, żeby swobodnie było, to niestety. Czyli czeka mnie jeszcze raz wyjmowanie sprzęgła. Masakra. No ale trudno, trzeba będzie to zrobić. No i tutaj tą trzecią głowicę trzeba zdjąć, bo z reszty jest fajnie sucho, tylko z tej trzeciej daje. Zawór ssący jest nieszczelny i nie spala tutaj nam. Tutaj jest elegancko sucho, nawet na prowadnicach wszędzie. A tutaj jest mokro na tym trzecim i puszcza. No trudno. Woda nam krąży. Tak jak mówiłem, musi się to wszystko wypłukać. Zaraz ją spuścimy. Ale z rzeczy fajnych to wspomaganie elegancko bardzo ładnie działa. Tutaj o, jednym palcem na wolnych obrotach. Obroty się zwiększą, bo mam gaz przykręcony, ale ogółem o, jest elegancko. Jednym palcem tutaj i od prawej do lewej mamy o 1, 2, 2,5 obrotu gdzieś.